Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z Warframe'a, z tej strony WaTu, zapraszam was do oglądania. Tak, wspominałem na poprzednim odcinku, jak kończyliśmy, że dzisiaj będziemy sobie też dokończać misję koszmaru jeszcze, ale chyba nie odebrałem tutaj nagrody, a jeszcze mi nie przysługuje. Jeszcze jak dokończymy tą za 7000 teraz, to będzie przysługiwać nam już to maskowanie genetyczne na baśniowego Kullervo.
It's time for Nora.
I to będzie całkiem, myślę, że spoko wyglądać. Takie niecodzienne dość. Co byśmy zrobili? Ratunek znowu na trybie braku tarcz. Oczywiście dalej robię w trybie solo misję, no bo inaczej nie da rady. Jest taki internet, że to dramat. T-Mobile to sobie jaja robi z tym internetem. Tak to niby, o, jakieś nadajniki dają, o to, tamto. Tak, gówno, prawda.
You're here to rescue an operative who has been trapped by the infestation.
Się im nie chce nic zrobić. Okej, włączę ładunek wsparcia powietrznego już na starcie, jakby miało może coś znaleźć.
Prepare for incoming swarm.
Przyzwijmy sobie Archguna, żeby dalej też dokończać tamtą misję z zabiciem wrogów. Bo tam też chyba było 4,5 tysiąca, o ile się nie mylę, do syndykatu. Syndykatu Gwiezdnego Szlaku. I lecimy uratować jakiegoś tam ziomusia. Tutaj nawet w miarę lubię to ten ratunek. Oj, to nie tędy. Może w drugą stronę? Też nie? O, to chyba gdzieś tędy. O, tu fajnie dużo przeciwników. O Jezus Maria, ale mnie ściągli.
Our operative was able to survive by hiding in an airlock.
Czwóreczkę to trzeba będzie od razu załączyć.
Unfortunately, trapped by the infestation's growths.
Wiadomo, ja mógłbym jeszcze też załączać to ukradzenie broni i pewnie bym ich nawet jeszcze lepiej ściągał.
The Juggernaut nearby. It will only attack when it senses high concentrations of infested blood, slowly fight if you want it to go away.
Ale no, chcę robić tą misję z tym zabijaniem. Więc na razie się trzymam tego, że jednak... O, jeszcze Juggernaut się pokazał. Że jednak nie bije z niczego innego, o Jezus Maria.
That did it. Here comes the Juggernaut.
O Jezus Maria, jak to bije. Jak się tarczy nie ma ani niczego. Czy ja mogę użyć teraz jeszcze zwiększenia obrażeń? Mogę. No, no, padajcie, padajcie tam wszyscy, ja muszę kotka podnieść. Okej, padł. Będzie czym tam chyba nakarmi. Dobra, podniesie się razem ze mną. Jeszcze Licz przyszedł na pomoc. Jakbym miał tu jakoś pomóc. Czy ja to mam zeskanowane tylko? Dobra, zakładam, że mam. Nie no, kurde, tak. Jak już jestem, to wolę zeskanować, no. No i nie miałem, nie mam. Bo mi się zaraz wskrzeszenia kończą, zanim ja jeszcze dojdę do tego więzienia. Dajcie mi to. Zeskanuj to szybko, czwóreczka. I chyba nie będę tutaj się już tak pierniczył wezmę te bronie, szczególnie, że na razie nie mogę inaczej nic zrobić.
Stay focused. There's a heavy unit approaching. Multiple biosignatures detected.
Ja w ogóle nie muszę zabijać tak de facto.
Blood infested incoming.
Więc może sobie przelecę kawałek. Nie przejmując się o to, że mi przeciwnicy będą bić. Z energią widzę, że stoimy trochę lipnie, więc trochę sobie odnówmy.
Beware, those lasers are linked to the poison tumor nodes growing on the airlocks.
To już mi będzie odnawiać oczywiście.
Contact with the lasers will put our operative in immediate peril.
Nie możemy dotknąć laserów.
Bypass complete. You may proceed.
Kurde, szyba głupia. Teraz znowu muszę wymyślić, jak obejść tą szybę. Tędy?
You set off a laser.
Tędy.
The infestation is responding by gassing our operative.
O, pięknie, szybko znaleziony.
Get them out of there immediately.
I tędy do góry.
I will not forget this, Tenno.
Wezmijmy sobie Archguna, jakby coś tu miało być. O, już się coś pokazało.
Found the operative. Now bring them
Czwóreczka, żeby w miarę unikać obrażeń. Na tyle, ile to możliwe oczywiście. Bo nie jest to możliwe w 100%. Wam, drodzy widzowie, w ogóle przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę i przede wszystkim co, to zasubskrybowali kanał, o ile chcecie widzieć więcej tego typu treści. Bo jest już nas 307. Ja wiem, że odcinki są teraz krótsze, ale no kurczę, coraz ciężej to idzie na tym YouTubie. Możliwe, że przez to, że są wakacje. I większość ludzi to raczej się bawi niż ogląda YouTube'a.
This looks bad.
Ale dobrze by było, jakbyście jednak subskrybowali ten kanał. Żeby te subskrypcje szły do przodu, żebym widział, że to, co robię, ma w ogóle jakiś sens. No tak to wyjadę do Holandii, mam teraz dużo do roboty na głowie dużo. Więc chcę wiedzieć, że to, co robię, ma sens. Dobra, mamy tutaj gwiazdkę bursztyn, więc ją zgarnijmy. I tutaj plastydę dropią, więc nawet spoko. Byleby tylko już nie ginąć. Którędy teraz? Tędy chyba gdzieś możemy przejść. Teraz tutaj na dół. Ajajaj. Ale coś mnie tak zabiło? Jakoś tak wyjątkowo szybko. Jeszcze tego też zabili. Dobra, ja sobie idę oczywiście operatorem, żeby być tu stosunkowo bezpieczny. Za bardzo się tu bawię z tym zabijaniem przeciwników. No. Jakbym nikt tak nie starał się zabijać, to na pewno było lżej. Ale teraz już bym wolał nie ginąć. I to tak szczerze mówiąc naprawdę bym wolał nie ginąć. Nie wiem, co to jest za chmura, więc ją obejdę raczej dookoła. Mamy jeszcze 105 metrów. Dobra, gwiazdki już nawet nie podnoszę, bo nie chcę zginąć przy niej. Nanozarodniki mi niepotrzebne, ale jak już rozwaliłem, to rozwaliłem. Mamy 5 ukończonych misji dowolnego typu koszmaru. Więc cóż, no jeszcze 5 będziemy mieli z głowy. Rozdzierający cios dostaliśmy, nie jest mi bardzo jakoś potrzebny. Ale kto wie, może komuś się kiedyś przyda w klanie, znaczy w dojo. Nie w dojo, ani nie w klanie, tylko na Discordzie. Ale oczywiście w klanie też. A jak nie, to będę sprzedawał. Dobra, a teraz zobaczmy, co my jeszcze możemy tutaj wziąć i zrobić z tych misji koszmaru. Zakłócenie raczej nie, zabójstwo na sednie nie. Infiltracja raczej nie. Ratunek na Lua raczej jest głupi, nie przepadam. Obrona, ratunek korpusowy. A tu jeszcze zabójstwo ambulansu, to nie, nie specjalnie. Obrona, sabotaż. Tryb braku tarcz, niskiej grawitacji. Niech będzie. Sabotaż jest w miarę szybką misją. Tryb braku tarczy, niskiej grawitacji się będzie ciekawie skakać. I mam nadzieję, że nie padał to jak teraz, bo to był dramat jakiś. To jak teraz padałem. Przebijmy sobie animację.
I need you to sabotage this ship's reactor.
I lecimy.
A właśnie, może bym nie kradł broni, tylko włączyć sobie czwóreczkę i przywołać Archguna, wsparcie powietrzne.
Reactor is a complex system. Start by removing the coolant cells.
O, jeszcze tutaj jest cel syntezy. Jak gdzieś przy okazji znajdzie, to go zeskanuję. Jeśli nie, to trudno. O ile się nie mylę, nie ma w tego zadania Gwiezdnego Szlaku, a mi też specjalnie od Celfona nie jest nic potrzebne.
Suggests there are rich energy supply caches in the area. I am unable to pinpoint their exact location. Search them out if you are willing to shoulder the added risk.
Chodźmy naokoło sobie. Moglibyśmy też górą przejść. Ale jakoś tak już w tą stronę poleciałem. Dobra, ja wyjdę operatorem, bo jak widzę, to trochę ciężkawo. O, żyć się. Bo dostaliśmy status obrażeń elektrycznych. Ale jak już został ściągnięty, to nie ma problemu. I w ogóle dzisiaj miałem rozmowę wstępną do Holandii, do pracy. I jeszcze nic do końca nie wiem, jestem umówiony na jutro na wideo rozmowę. Więc trzymajcie, znaczy na jutro. No to niestety, jak już to widzicie, to ja już jestem po rozmowie.
Security lock down the coolant cells. We have no choice but to destroy them.
Więc cóż, jedynie co, no to możecie trzymać za mnie kciuki, że dobrze mi już poszło.
Coolant cell destroyed.
Oj, ginę. Nie wiem czemu, ale ginę. Nie podoba mi się to. Czemu mi to zabrało życie? To nie powinno życia zabierać. Dobra, coś tu muszę zniszczyć, gdzieś tam coś. Czemu nie mogę tego od razu tak zniszczyć? Czy da się tutaj gdzieś bokiem przejść? Aha, tutaj jeszcze jest podłoga elektryczna, no pięknie. Jeszcze Rawa nie żyje. Dobra, wskrzeszę ją. I się postaram wejść tutaj bokiem, gdzieś tak z ciekawości nawet. O, i możemy tu skrytki dżinier znaleźć. Nie wiem, czy jakoś mi się bardzo chce tego szukać. Tak, możemy tędy sobie gdzieś tutaj przejść. Dobra, wiecie co, nie będę już ratował tego kota. Tak, na infiltracji. Chyba że gdzieś zaraz się pojawi przy mnie ten kotecek. Okej.
The reactor is going into stasis. Now is your chance to complete this sabotage.
Czy wyłączył się już prąd?
Use whatever you can to make sure it
Mam nadzieję. Zablokowałem się o jakieś głupie drzwi, no. Przecież kurde, bym tak też czasami kotka odratował.
Coolant cell extracted.
Chyba jest lepiej włożyć to, co jest tutaj. Wydaje mi się, że to jest wtedy tylko zniszczenie reaktora, a niekoniecznie obrona go. Skrzynka obwodów.
Fuel cell reinserted. When the reactor is restarted, this will trigger a meltdown.
Dobra, żeby mnie tu nie zabili, jak będę wyskakiwał. O, Nox. Czemu nie mam Archguna? Przedmiot nie może być tu użyty? Aha, ja zaraz zginę. No właśnie. A, taki głupi ten tryb. Ukradnijmy bronię im w okolicy. Rozległy nie czas. Tutaj oczywiście... A, automatyczny włam. No, chyba że tak.
The fuel injectors.
Rozwaliłem wszystkie? Chyba tak. Teraz musimy tylko odnowić tam pracę.
A blast door has blocked your evacuation route.
I przynajmniej możemy jeszcze raz użyć tego Archguna bez problemu. No tylko teraz będzie ciężko cokolwiek dobić za pomocą niego, jak mam ukradzione bronie. Ale chociaż cokolwiek to zawsze do przodu w tej misji. Bo tak to na ogół nie używam raczej Archguna. Nie wiem, czy o nim zapominam, czy jak, ale pasowałoby mi go trochę ulepszyć jeszcze, no. To fakt. Nie pamiętam, ile mam procent, tylko czy on ma koło 50 chociaż? Może zaraz to jakoś sprawdzimy, nie pamiętam, jak się to do końca sprawdza. Oj, obrażenia, ale dostaliśmy ognistych obrażeń dość sporo. Już przeszły. O Jezus Maria, akurat na hakowanie jestem w Warframe'ie. Jak mnie ktoś tu złapie, to będzie przypał. O, jakąś pułapkę łukową tam rozwaliłem przy okazji. Fajnie, bo to działa na dość dalekim zasięgu. A, i teraz nie widzę przeciwników, bo Rawa nie żyje, no tak. To troszeczkę przypałowo. Kurde. Nienawidzę tej części tej mapki normalnie. To jest jakiś dramat. Jak tutaj trzeba skakać. Znaczy dobra, no nie jest taki dramat, jak się jakoś to już zrobiło, ale ja nigdy nie mogę się skapnąć, jak to zrobić po prostu. O, cel syntezy. Dobra, gdzie jest tych celu syntezy? Może, o Jezu, znowu ogniste obrażenia, ale widzę, że nie mocne. Muszę schować Archguna. Cel syntezy. Wezmę może pułapkę. Nie złapała, a ja zaraz padnę. Gdzie się on podział? Dobra, tego też zabijmy. Pieski.
There it is, ripe for synthesis.
Dobra, jest gdzieś tutaj. Tylko że właśnie wiedziałem, że mnie jeszcze za ten czas to zabiją.
Tame this creature so you may perform the synthesis I require.
Czwóreczka, żeby ich tutaj poniszczyć troszeczkę. To też zniszczmy. Ciebie. A pułapkę kinetyczną zostawimy na niego. Skaner szybko wyciągnąć, jeszcze tego dobić. Będzie trzeba jeszcze jedną pułapkę użyć na pewno. Chociaż. Nie, dobra, zostały jeszcze dwa punkciki, a teraz jeszcze ich tu jest sporo. Przez głupiego ziomka normalnie. Pułapka. Skaner. Szybko. Głowa. Dobra. Jest. Mamy to. Tak, zaliczyło, zaliczyło.
You impress me, Hunter. This specimen will be studied for integration into Sanctuary.
Dobra. Lecę do wyjścia, no Jezus Maria, ta płonąca podłoga mnie nawet zabija.
Dobra, czym prędzej do wyjścia już, bo już nie mam chyba wskrzeszeń. Uff, udało się. 6 misji dowolnego typu tam koszmaru. Trochę źle to <laughs> przeczytałem nie po kolei. Rozdzierający cios, to chyba drugi, który dostajemy. Ja na chwilę zrobię wam cięcie. Ja sobie zmieniłem frame'a właśnie z Xtaku na Octavię, ale chciałem jeszcze popatrzeć, póki już tu jestem, na tego mojego Glatrera właśnie Kuwa. Czy jestem go w stanie w ogóle jakoś ulepszyć jeszcze, czy coś? Kurde, no on ma jeszcze pełno wolnego miejsca, ale jakiegoś builda na niego może trzeba by było znaleźć. Bo co tutaj jest? Obrażenia od zimna i szansa statusu. No tu mógłbym dwa poziomy ulepszyć, więc sobie trochę obrażeń, ale no nie robi to jakoś chyba aż tyle. Jest radiacja i toksyna. O, co byśmy tu mogli ściągać? Na przykład ten jadowity magazynek chyba. Żeby dodać zimno? Nie jestem do tego przekonany. Szybkostrzelność. Czy my mamy już automatyczny spust? Jest. A, jeszcze tutaj mamy. Przebijających obrażeń. Ile tu ma przebijających? Najwięcej, więc dodać fajnie by może było. Miażdżących nie ma za dużo. I tnących też nie. A, to jest zaś obrażeń krytycznych. My tu mamy szansę na kryta 54%. I mnożnik obrażeń 3.8. Ja zobaczę sobie na szybko jakiegoś builda i zaraz do was wrócę, powiem wam, co może muszę zrobić, czy w ogóle mamy jakieś mody, żeby tutaj zainstalować, żeby coś lepiej bić. Dobra, i popatrzyłem, że mniej więcej przede wszystkim brakuje mi wielostrzału, a resztę tam się można nadrobić jakoś. A wielostrzał można zdobyć przede wszystkim z jednej misji, jest 2 coś procenta szans.
If I may say, operator, your chosen Warframe suits
Jest to bardzo tam rzadki drop ogólnie. 40 platyny kosztuje ten mod. I to na Uran Kalus, jakoś tak się ta misja nazywa. Zaraz sobie ją zobaczymy. Wybaczcie, wezmę sobie buszka, zanim to się ładuje. O, i się nie odpowiada. Dobra. O, i już odpowiada. Już miałem zrobić wam cięcie. Uran i na tej misji. Przejęcie archwingowe. No nie, no samemu to będzie za ciężkie do zrobienia. Więc raczej się skupię na tych alarmach. Gdzieś tutaj mamy ratunek na Neptunie. To dość łatwo będzie zrobić samemu, a z tym Archgunem, żeby go tam trochę ulepszyć, żeby wzmocnić, żeby dodać mu mody, to się wstrzymam na razie, załatwię sobie to innym razem, jak już będę miał jako taki internet, który będzie pozwalał na granie z innymi ludźmi.
Our intel suggests that our person of interest is in the vicinity.
Zróbmy sobie może niewidzialność najpierw.
Search for the hostage and bring them home.
No, niewidzialność nie chciała coś włączyć. Archguna można przyzwać. Coś mi tutaj skoczyło dziwnie.
Prepare for incoming support.
I jeszcze właśnie to wsparcie powietrzne. Skoczyło mi coś na laptopie, nie wiem co to. Coś trąciłem czy co. Ale to tam. Mniejsza o to. O kurde, beczka wybuchowa ma mnie na strzała. Dobrze wiedzieć. Jeszcze raz niewidzialność i trzeba uważać coraz bardziej na beczki.
I zabijać tych przeciwników. W końcu 500 się dobije.
Find the captive as soon as you can. We don't have much time.
To jest przecież nie aż tak wiele, a już chyba połowę jakoś tak mniej więcej mamy. I idziemy tego jeńca sobie uratować. Kurde, czy tam mi brakowało nawet nie tylko tego jednego modułu, bo jeszcze jakiegoś mi brakowało, ale ten to jest chyba taki główny, który mi brakuje. Tak mi się przynajmniej wydawało. Ale zawsze się mogę mylić. A na razie sobie lećmy w kierunku tego więzienia. Po drodze przeciwników pozabijam. Dobra, tutaj otworzę, bo czemu by nie.
You are approaching the holding area. Careful.
I teraz tu gdzieś można wejść bokiem, żeby nie włączać alarmu.
If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence.
Ale mógłbym też zabić tych strażników.
The bypass is done.
To jeszcze nie wszyscy.
Go.
Tu jeszcze jeden. Gdzie jest jeszcze jeden? Gdzieś tu? Oj, ale zaraz mi się niewidzialność skończy. Dokładnie tak. Zabito wszystkich strażników. Czy tu będzie przejście? Chyba jest zamknięte, o ile dobrze widzę. Po drugiej stronie. A może są oba otwarte? A ja myślałem, że jest kratka? Pewnie tak właśnie musiało być. No ale to co tam? No żeż, spadaj, że tu.
This is the jail. Our hostage is in one of these cells.
Już gramy ponad godzinę, kurde, ja dopiero drugi odcinek nagrywam. Automatyczny włam, tyle dobrego, bo nie można tu używać tego wsparcia powietrznego, a jak widzicie, no, może być to trochę problematyczne. Okej, ale w miarę ogarniam już to hakowanie, nie tak na początku sprawiało mi problem. O, i automatyczny włam znowu.
Thank the stars, not a minute too soon.
Dobra, nie bierz broni, bo ty jeszcze zaczniesz strzelać czy cokolwiek, to jeszcze więcej problemów zrobisz niż pomożesz.
Located the hostage. Escort the prisoner to the extraction point, and I'll take care of the rest.
Żałuję tylko, że mi się ciągle nie pokazuje, ile tych wrogów już zabiłem. Przez to nie wiem.
Got a weapon for me? I've got some scores to settle.
I nie wiem, ilu jeszcze mam do zabicia. O, jest gościu z dyskiem. O kurde, dostałem jakieś obrażenia już dziwna. Teraz zobaczyłem, że jest już 400. Więc bardzo fajnie. Dobra, ten nasz ziomek jakoś bardzo nie dostał. Jeszcze. Chociaż trochę mu zadali obrażeń, więc zaraz go pewnie będzie trzeba ratować. O ile mnie też nie trzeba będzie ratować. Więc chodźmy już po prostu bardziej do wyjścia. Zaraz zrobimy jeszcze jedną misję. Jeszcze trzy mamy do zrobienia. Mam nadzieję, że dzisiaj je zrobię. Dostaliśmy skupienie energii. Wydajność ciężkiego ataku i obrażenia elektryczne. Nie jestem pewien, czy nawet nie używam tego na Zawie, tak mi się wydaje. Ale cóż. Jak to tak? Mamy koronę dodatkową, zenitową, czyli chyba tą drugą najlepszą. Jakoś tak. Ja zobaczę, jak to w ogóle się dobrze nagrywa. Czy wszystko jest git? Zrobię wam krótkie cięcie, zaraz wracam. Okej, z tego co widzę nie ma jakiegoś takiego szumu. Takiego elektrycznego, elektronicznego, czy coś takiego, co było słychać na niektórych z poprzednich odcinków.
Więc o tyle dobrze. Tutaj jest jakiś szturm na fortecy Kuwa. To jest dość wysokopoziomowa misja i to mnie zaczyna interesować. I na Plutonie jest zabójstwo. A, ale to jest ambulans, to niekoniecznie. Dobra, bierzmy ten szturm. Najwyżej się nie uda. Co się może stać złego, no nie? 50 level na trybie koszmar. Jeszcze nie popatrzyłem w ogóle, co tutaj mamy za jakiś tam problematyczny debuff. Debuffa. Tryb drenażu energii i niskiej grawitacji.
The Queen's Fortress is using a friendly colony near Jupiter as target practice for its new long-distance artillery.
No to zdecydowanie ciekawie. Ok, gdzieś musimy się tam przedostać.
Breach the fortress and destroy the cannon.
Więc się przedostańmy. Co ja tu mam? Latum? Dość duży wielostrzał widzę, że chyba na nim mam.
Pick up that multicoil. You'll use it to breach the gates.
Oczywiście nie mam... Niestety nie mam energii, żeby sobie dawać non-stop niewidzialność. To będzie oczywiście problematyczne.
Right now, the Navar cannon is just a menace, but once the Grineer switch to tectonic munitions, it will become of clearing colonies in a single shot.
Dobra, otwierajcie mi tu. Jak najszybciej się tam przedostać. Nie będę zabijał tutaj nawet za bardzo wrogów chyba. I nie muszę. Chociaż nie wiem, czy nie będzie tak,
Plant the multicoil on the doors.
że będę musiał trochę pozabijać ich.
Defend the multicoil while it melts the locking mechanism.
A, tu się po prostu wyłom robi i po prostu musimy tutaj stać. Więc to o tyle dobrze. A tam gdzieś jakichś przeciwników, 425 już. Jakiś tam pozabijamy z daleka. A o, wiem, co jeszcze wam mogę powiedzieć. W niedzielę byłem sobie na psiej trawce w górach. Dawno nie byłem w górach, mimo że mieszkam w górach. To zapewne domyślacie się, jak to jest, tak. U was pewnie też są jakieś
The gates are down. Get to the Navar cannon.
ciekawe miejscówki i też raczej do nich nie chodzicie, no bo mieszkacie tam codziennie, to inaczej to wygląda niż jak dla przyjezdnych.
The Grineer know we're here for the cannon.
Ale się w końcu wybrałem i jestem z tego powodu zadowolony.
They're priming one last shot with a tectonic round that is capable of destroying the colony in one hit.
Taki spacerek odbyć to fajna sprawa. Dobra, na razie lecę gdzieś tutaj, nie wiem gdzie to jest.
Do not let that happen.
Bo potrzebowalibyśmy troszeczkę energii. Może z tego czegoś wypadnie? Oj, przeciwnik. Z tego wypadnie? Nie wypadło. Chociaż to trochę więcej chyba trzeba niż trochę, które może tu wypaść. Więc użyłbym może wsparcia powietrznego, placka. Ok. I mamy. Teraz postarajmy się znowu zabijać trochę Archgunem. Chociaż jeszcze trzy misje przed nami. Dwie. Po tej będzie jeszcze dwie. Ale wiadomo, im później mniej, tym lepiej. Bo będę niedużo takich misji robił, gdzie można coś zabijać zapewne. Jeszcze nie wiem, czy dzisiaj to dokończymy. Chciałbym dokończyć to zbieranie tych... No kurczę, jak to się nazywa? Wyleciało mi z głowy. Chodzi mi o... Kurde... O tę misję koszmaru. Chciałbym dokończyć, no ale jak nie będzie niczego dogodnego, no to sobie odpuszczę po prostu i zrobię to innym razem, jak się uda. Bo też zapewne odcinek nie będzie trwał na tyle, żebyśmy w tym odcinku zrobili jeszcze te dwie misje oprócz tej. Chyba że się uda jakoś szybko i szybkie też później misję trafić. Dobra, gdzie ja muszę iść i co ja muszę zrobić w ogóle? Tędy.
Okidoki. Teraz tędy i tego Eximusa sobie odpuszczę. Na ile mam już niewidzialność? Na 30 sekund, więc jeszcze nie jest źle. Ale dobrze też wcale. Bo Octavią jestem dość piórkowy. To musimy pewnie otworzyć. Tylko nie mówcie mi, że tutaj trzeba będzie wózkiem jechać. Nie, unieszkodliwić działo.
The cannon is priming for a tectonic shot. Hurry, disable the cannon systems before it fires.
Dobra, umieraj gościu. Jeszcze 50 tylko przeciwników. I okej, tutaj mamy jedno do złamania. Kurde, nie zabijajcie mnie. Szczerze mnie trafił. Okej, chociaż jedno złamane. No dopóki nie dają energii, no to jest trochę lipa, ale mogę jeszcze raz wsparcie powietrznego użyć. Tutaj gdzieś jest drugie. O, nawet coś tam nam wskazało. O, cześć. To, że nie mogę tutaj hakować tego w szybki sposób, to jest <laughs> trochę lipa, już się tak przyzwyczaiłem do tego. Dobra, tam sobie później pójdę, jak już tą misję zrobimy. Tych przeciwników tu można zabić od razu. Tam tak strzelę na wyrost trochę i dobrze zrobiłem. Bo jacyś tu przeciwnicy są. I okej, automatyczny włam, pięknie.
That's it. The Grineer are no longer in control of their cannon.
Teraz musimy iść gdzieś tam 200 metrów stąd, ale najpierw to bym sobie poszedł do tego punktu, który coś zaznaczyło, że coś tutaj się znajduje.
Now it's time to turn their weapon back on them. Head to the control center. The command center controls the Navar cannon's telemetry systems. Use it to take out that Valiant.
Ciekawi mnie aż co tu się znajduje. A okej. Nic ciekawego. Kurde, z tego energia to ja nawet nie wiem, czy może wydropić.
Adding this to my any consequences.
Oj, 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 oj. To trochę się zrobiło problematycznie, problematycznie. Zakładam, że raczej mnie ukatrupią. No. Dobra, przynajmniej sobie pójdą. Tylko teraz tak, bo muszę odesłać Archguna. Więc trudno. Zrobimy resztę na kolejnej misji, bo teraz znowu będę musiał poczekać chwilę. No ta są akordu. A i mogłem... O, Witches of Your Liar, czy jakoś tak. A jak go zeskanuję? Ile? 77. Dobra, to nic ciekawego za bardzo. Możemy lecieć sobie dalej. Tutaj pasowało kogoś pakernego od podstawy.
This is the command center. You'll need to locate all three of the telemetry keys.
O Jezus Maria, co tutaj trzeba robić? I teraz muszę to tutaj zanieść?
You found a key. Take it to the console. That's the first key.
Dokładnie tak. I tak wszystkie trzy. Dobra, pasowałby mi tu jednak placek chyba. Albo niech mnie zabiją. Nie wiem. Automatyczny włam. Za ten czas mnie zabili. I powinienem mieć energię, jak się wskrzeszę. Uff, chyba ledwo co zdążyłem. Dobra, gdzieś tutaj trzeba iść na dół. I tędy. Ten kawałeczek powinno być. To teraz się jakoś tam trzeba włamać znowu do środka. Jak się tu wchodzi? Okej. Dość nawet łatwo.
Insert that telemetry key into the console.
I możemy odłożyć kolejny kluczyk.
Gdzieś tędy. Tam jakieś miny się chyba odpalają za mną. A tu mamy kolejny komputerek, a ten jest nad nami zaraz. Tędy się wydostaniemy? Mhm. Kurde, ale tu jest Eximusowa, chyba zaraz będziemy musieli tego bronić.
Good. One more to go.
I to będzie delikatnie chyba przypał. Okej, trzeci.
You found the key. Take it to the console.
Uff, zdążyłem w ostatniej chwili jeszcze raz naładować pełną niewidzialność, zanim się skill skończył.
That's it. We have triangulation.
Dobra.
Protect the console while I reprogram the cannon's telemetry.
Teraz czy my musimy tego bronić? <laughs> Tak. Szkoda tylko, że też nie pisze ile czasu albo coś musimy tego bronić. Czy ja mogę przyzwać Archguna? Nie, jeszcze długo nie. O, zdobyliśmy energię i zaraz zjechała energia. A, o, udało mi się rzucić. O, niewidzialność. Chociaż tyle dobrego. Tylko ktoś tu nas dość mocno bije. Ja sobie przyzwę sobie może tego załoganta mojego. Licza kuwy. I spróbujmy tutaj dalej coś podziałać. Dobra, ale niewidzialność wolałbym, żeby była załączona non-stop jednak. No i chyba musimy poczekać, nie wiem, obronić go. Dopóki się coś nie stanie, ale nie wiem co ani nic. Więc zrobię wam tutaj cięcie i widzimy się za chwilkę. O, dobra.
Done. The cannon's telemetry has been reconfigured.
Możemy wystrzelić z działa, więc nawet nie robiłem cięcia.
Return to the cannon and pull the trigger.
I cóż, wystrzelimy z działa i to chyba będzie już pora odwrotu. A, to tam to zestrzeli po prostu. Tak, czy nie? Wystrzeliło to z tego działa?
Direct hit. The galleon has been obliterated.
A, jest. A teraz musimy zniszczyć mechanizm.
Now return to the telemetry system and make sure the cannon stays silent.
Znowuż gdzieś daleko. Wybaczcie, coś mam jakoś tak chrypkę czy coś. Być może to słyszycie, być może nie. Mam nadzieję, że raczej nie. A, okej. To było łatwe. O, Lady Behemoth gra w Warframe'a. Jak dawno jej nie było na Warframe'ie. I w sumie dobrze, bo mogę ich doścignąć przynajmniej.
The targeting mechanism is out of commission.
Albo się starać doścignąć, bo jeszcze też nawet tego 29 nie wbiłem.
The cannon is useless now. The Grineer will think long and hard before trying to use this weapon again.
Marchewa ma chyba 30 albo 31? 30 chyba. A Ziam ma właśnie pierwszą legendarkę. O ile się nie mylę. Zaraz będziemy mogli to zobaczyć, jak tylko skończę tą misję, to zobaczymy. No tylko jak widzicie, no więcej raczej nie zrobimy tych misji w tym odcinku. Bo ta już dość długo potrwała. I ciekawe, czy za nią dostanę coś wyjątkowego, może coś ten tego. Misja Koszmar tutaj, rozdzielający cios, trzeci. No to widzicie, jak to bardzo było opłacalne. No i jeszcze tak na zakończenie pokażę wam, który level mają Ziam z Marchewą. Bo oczywiście oni tutaj byli na tym kanale, jako w serii Warframe'a, którą prowadziliśmy w sumie wspólnie. Lady Behemoth 30, a Ziam pierwszą legendarkę ma. I jeszcze z ludzi, którzy często grali, jest Ganu, który ma 29, czyli mi przebił.
I kogo jeszcze tutaj by można było popatrzeć? Tu jest też mój kumpel, co skończył na pierwszej randze i grał 2121 dni temu. Trinity 28. Też chyba coś podbił. Boguś 14. On już dawno nie grał. Darku 25. Drake'u ma pierwszą, ale nie grał już, kurde, pół roku go już nie ma z nami. Fanfic ma 30 rangę, wydawało mi się, że ma mniejszą. Okej, no to jak widzicie, to mniej więcej tak wygląda ze znajomymi. Aha, jeszcze Artur, też 28. Tak wygląda, jeśli chodzi właśnie o... O, jeszcze mamy Digleta, co pisze komentarze pod każdym odcinkiem, więc dzięki ci serdeczne i za oglądanie i zapisanie. I to tylu ludzi, których powinniście znać chyba. Jeszcze może Smoki był, który na którymś odcinku ma 20 rangę. Oj, dorastają ci ludzie. Nam ile brakuje w ogóle? 9000 jeszcze, więc tak jeden frame, jedna broń. Ale widzimy się już w kolejnym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Cześć!